No, powiem coś takiego, że są bardzo oryginalne, inne i co jeszcze? No, na pewno są cenione, nie? Są to bardzo pracochłonne rzeczy, wzorowane na jakimś tam sztuce Indian, Północnej Ameryki, aborygenów, Afryki. Także ponoć, że bardzo mało ludzi robi takie rzeczy. Pomysł na wystawę. <clears throat> Chciałem zrobić coś innego. Po pierwsze, chciałem to połączyć z dodatkowymi rzeczami i chciałem pokazać, że niekoniecznie musi się wystawiać w galeriach. Czyli po prostu rozchodzi się o luz i o inność. Nie? Idzie do galerii, żeby wystawić coś tam, trzeba się po prostu dobijać. Zazwyczaj są długie terminy i tak dalej. Nie? Robię to dla siebie, dla ludzi innych, którzy malują. I chcę pokazać, że można to zrobić spokojnie, bez żadnego problemu. Można się wystawić i będzie zajebiście. No to wystawa będzie na Woli Ocieckiej. To jest koło Ocieki. <clears throat> Ta wystawa będzie w lesie. Będzie tam pole namiotowe, będzie ognisko, będzie można przywieźć swoje bębny, zagrać różne instrumenty. Akustyczna impreza będzie. Będą muzycy jazzowi, będą muzycy, którzy grają na rurach, na bębnach. Zapraszam wszystkich. Niekoniecznie grających, niekoniecznie malujących.